7 grudnia 1941 roku Japonia zaatakowała amerykańską bazę w Pearl Harbor. W odpowiedzi Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i reszta aliantów niemal natychmiast wypowiedziały jej wojnę. Polska, jako ich lojalny sojusznik, zrobiła to samo, mimo że przed wojną relacje między Japonią a Polską były bardzo dobre. Jak więc zareagowali Japończycy? Tu dochodzimy do sedna tej historii. Tokio nie przyjęło polskiej deklaracji. Premier Japonii, Hideki Tojo, miał skomentować to słowami: nie przyjmujemy polskiego wypowiedzenia wojny. Polacy, bijąc się o swoją wolność, wypowiedzieli nam wojnę pod presją Wielkiej Brytanii. W ten sposób doszło do absurdalnej sytuacji, w której Japonia stała się pierwszym i jedynym państwem, któremu Polska wypowiedziała wojnę w XX wieku, jednak wojna ta nie została przyjęta. Przez całą wojnę oba kraje nie stoczyły żadnej bitwy. A co zabawne, polski i japoński wywiad aktywnie współpracowały przeciwko ZSRR i III Rzeszy. Dodatkowo polscy agenci podróżowali po świecie dzięki paszportom dyplomatycznym Mandżukuo, czyli marionetkowego państwa utworzonego przez Japonię na okupowanych terenach Mandżurii w północno-wschodnich Chinach. Jedynym przejawem polskiego udziału w działaniach wojennych na Dalekim Wschodzie było wysłanie statków transportowych Sobieski i Pułaski na Ocean Indyjski, gdzie zajmowały się transportowaniem brytyjskiego wojska. Nie oznacza to jednak, że żaden polski żołnierz nie brał udziału w bezpośrednich walkach przeciwko Japonii. Najsłynniejszym przykładem jest legendarny as myśliwski Witold Urbanowicz, były dowódca słynnego dywizjonu 303. Po okresie służby w Wielkiej Brytanii i USA Urbanowicz zgłosił się na ochotnika do walki przeciwko Japonii. Co istotne, walczył on w strukturach sił zbrojnych innych niż polskie. Został przydzielony do amerykańskiej 14. Armii Powietrznej, do 23. Grupy Lotniczej znanej jako Latające Tygrysy, walczącej na terenie Chin. Podczas tej służby Urbanowicz odniósł zwycięstwa powietrzne nad japońskimi myśliwcami. Trzeba jednak zauważyć, że ochotnicze działania pojedynczych pilotów, takich jak Urbanowicz, nie zmieniały faktu, że wojna polsko-japońska istniała niemal wyłącznie na papierze i nigdy nie doszło do bezpośredniej konfrontacji sił zbrojnych obu tych państw. Formalnie wojna polsko-japońska trwała aż do 1957 roku, czyli zakończyła się aż 12 lat po zakończeniu II wojny światowej. Historia ta to fascynujący dowód na to, że czasem wielka polityka i sojusze piszą scenariusze ciekawsze niż jakakolwiek fikcja.